Wideo pięć część szesnaście. Jak malowałem tej góry jeziora. Mieszać ftalocjaniny niebieski z żółtym kadm i robię kolor zielony. Maluję roślinność z tego jasny kolor zielony. Maluję odbicia w wodzie, ciągnąc farby w dół. I dodać więcej żółtego i białego do mieszaniny i zaznacz w krzaki. Używam suszarka do włosów do suchej farby akrylowej. Maluję linii brzegowej w brązowym kolorze góry. I dodać żółty i biały do mieszanki farby wodnej. Ta lekcja trwa w części siedemnaście.